Malwowe poranki. Odcinek piętnasty. Pożegnanie zimy. Cześć rodzice, kotki i robaki.
Cześć dzieciaki, pieski Dzisiaj znowu spadł śnieg.
A my czekamy na wiosnę.
Dlatego dzisiaj pożegnamy zimę.
Gotowi? Zaczynamy! Nauka masażyka w formie wierszyka. Miesiące.
Sypnął styczeń śniegiem z chmury.
I dmuchamy.
Wybrał się na narty w góry.
I zjeżdżamy.
Ubrał kurtkę,
Zasuwamy suwak,
czapkę, buty.
czapka i buty.
Zanim idzie srogi luty.
I idzie luty.
Luty lubi nosy mrozić.
I łapiemy za nos.
W rękawiczkach każe chodzić.
I zacieramy ręce.
Chociaż krótki to uroczy.
Przytulamy.
Dzieciom sypie puchem w oczy.
I dmuchamy.
Marzec w garnku śnieg gotuje.
Masujemy plecy.
Zimie wszystkie plany psuje.
I łaskoczemy.
Słońce świeci.
Rysujemy słońce.
Deszczyk pada.
Pada deszczyk.
A on wiosnę zapowiada.
Przytulamy.
Styczeń sypnął śniegiem z chmury. Wybrał się na narty w góry. Ubrał kurtkę, czapkę, buty, zanim idzie srogi luty. Luty lubi nosy mrozić, w rękawiczkach każe chodzić, chociaż krótki to uroczy, dzieciom sypie puchem w oczy. Marzec w garnku śnieg gotuje, zimie wszystkie plany psuje. Słońce świeci, deszczyk pada, a on wiosnę zapowiada.
Przygody pana Robaczka. Pan Robaczek i figlarna pogoda.
Entliczek, pętliczek.
Przygody pana Robaczka.
Przygody pana Robaczka.
Panie Robaczku, panie Robaczku! Dzień dobry, panie Robaczku. Spójrz, za oknem sypie śnieg. To już chyba ostatni śnieg w tym sezonie. Chciałbyś wyjść się pobawić? To co, idziemy? Panie Robaczku? Śnieg przestał padać i jest go bardzo, bardzo mało. Tak, pamiętam, jak dużo śniegu było tej zimy. Tak, to była wspaniała zima. Szkoda, że już nie uda ci się w tym roku pobawić w śniegu. To co, wracamy do domu? Chcesz jeszcze iść na spacer?
Panie robaczku, czy ulepiłeś siebie? Ale chyba jeszcze czegoś brakuje. Oj. Czy to pan robaczek z jednym okiem? To co, wracamy do domu? Chcesz zabrać pana robaczka ze sobą? To pa, śniegowy panie robaczku. Panu robaczkowi podobała się zabawa w śniegu. Ale już z utęsknieniem czeka na wiosnę. Do zobaczenia, panie robaczku.
Pomysł na zabawę. Zimowa mata.
Do przygotowania zimowej maty potrzebujemy dużej białej kartki papieru, kolorowych kartek, kleju, flamastra oraz nożyczek. Z kolorowych kartek wycinamy różne symbole kojarzące się z zimą. Na przykład pingwiny, sanki, bałwanki lub śnieżynki. Wycięte symbole przyklejamy klejem do dużej kartki.
Czas na zabawę. Spróbuj stawać na różne symbole wskazane przez rodzica.
Czas na piosenkę. Wsiadaj zimo na sanki.
Wsiadaj zimo na sanki i uciekaj już. Zabierz śnieżne bałwanki, zabierz wiatr i mróz. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki. Na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. A ty zimo uciekaj za górkę, za las i nie marudź, nie zwlekaj już na wiosnę czas. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już. Rękawiczki i czapki pochowamy do szafki, na spacerek pójdziemy, nie zmarzniemy już.
To pa rodzice, kotki i robaki.
Pa dzieciaki, pieski To co? Pomachamy razem zimie?
Pa!
Realizacja Natalka Smyk i Ola Małecka.